Gandalf! You shall not pass! They have a cave troll.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w LEGO Władca Pierścieni. Ten odcinek będzie trochę bardziej, trochę bardziej tak trochę specjalny, ale to już się dowiecie dlaczego potem.
Frodo.
Arwen. Who is she?
He's fading.
Huh? She's an elf.
I've been looking for you for two days.
Where are you taking him?
We must get him to my father. Frodo fear, I offered only here. Tor gwaith nin beri hon. I do not fear them.
Okej, już jesteśmy w grze. Ten odcinek będzie specjalny z jednego powodu. E, ponieważ nagrywam teraz głos po nagraniu filmu. Dlaczego to robię? Ponieważ ym, Audacity mi się trochę zrypało i, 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 i okazało się, że, na, że nagrał się tylko pięciominutowy odc-, yy, nie odcinek, tylko pięciominutowa ścieżka dźwiękowa, gdzie nawet jeszcze nie zacząłem nagrywać takiego, e, właściwego odc-, odcinka. Widzicie, tutaj mamy jeszcze Arwena i naszym głównym celem jest dotrzeć teraz do, e, Rivendell. Sobie trochę ściszę na słuchawkach. Dobra. Teraz ja robię tak, że sobie oglądam w programie do montażu cały film, a potem tylko wkleję tą ścieżkę dźwiękową i będzie wszystko, e, elegancko. Więc teraz zaatakowały Nazgule, Arwena zrobiła czary mary i rzeka się wzburzyła. Ja e, myślę, że to, że takie coś robię tylko je-, jeden raz. Znaczy myślę, że coś takiego się nie, się, się nie powtórzy. E, siękam, dobra. E, będzie to w dwóch odcinkach, w tym i następnym. Ja już nagrałem dwa odcinki pod rząd. I w ogóle nie, nie sprawdzałem, czy się wszystko dobrze n-, nagrywa, mój błąd. E, ale z, z drugiej strony mam takie coś pierwszy raz i zawsze jak sprawdzałem te pierwsze razy moje nagrywania, to zawsze wszystko było dobrze i tak już tego, od tego odwykłem. Mm. Tutaj miałem małe problemy z F P S-ami, jak widzicie. I to małe, duże. <laughs> Dobra.
I już widzimy Rivendell. Jest to naprawdę piękne miasto. Yy, nawet jak na od-, odwzorowanie w Lego. No i spadłem i się przeteleportowałem do Rivendell.
You are in the house of Elrond.
Magia.
Gandalf.
Yes, I'm here.
What happened, Gandalf?
I was delayed. There is only one Lord of the Ring, and he does not share power.
Frodo! Frodo! Sam! Bless you, you're awake!
Sam has hardly left your side. By the skills of Lord Elrond, you're beginning to mend.
Welcome to Rivendell, Frodo Baggins.
Dobra, i tutaj już jesteśmy właśnie w Rivendell. Tutaj, e, będę przez kilka minut ogarniał, e, całe to miasto elfickie, ponieważ bardzo mi się ono sp-, e, mi się ono spodobało. Tutaj zna-, znajdę też, e, do-, dodatkowe miejsce, em, które do-, dodatkowe miejsce, które jest tak naprawdę, e, jednym z miejsc takim, gdzie się wszystko kolekcjonuje i tym podobne. E, tu będą kolekcjo-, kolekcjonowane, e, części do mini zestawów, ale to gdzieś tam zobaczycie oczywiście. Frodo może wszystko niszczyć swoimi ro-, swoimi rączkami. Roślinki, a nawet i takie wielkie głazy, jak zresztą zobaczycie. Ta, patrzcie, widzicie to? No. Chyba ma za dużo siły w tych swoich małych rączkach. No ale nic, dobra. Rozwala głazy. Skrzynię na hita ma. Dobra. I idziemy sobie tam wyżej, wyżej i wyżej. Tutaj widzimy jakieś palenisko, gdzie, gdzie możemy ugasić wiadrę z wodą, którego nie udało się zdobyć ani tym, ani w następnym odcinku. Już tak mały spoiler, chociaż w sumie to jest nieważny spoiler.
Mm. Dobra. I teraz chyba już się będę wracał. To ja będę się już wracał szlakiem tych monet. Oczywiście po drodze odkryję właśnie to małe to miejsce. No, z początku myślałem, że to są jakieś łazienki czy coś. Znaczy umywalki. O, i tutaj mamy Bilbo Baggins za dwieście, za sto dwadzieścia pięć tysięcy. W końcu po coś mam, w końcu mam po coś tą kasę i sobie go kupiłem. Najzwyczajniej w, ży-, w świecie. I mamy pierwszą kupioną postać. Pod koniec dru-, y, następ-, następnego odcinka kupię sobie jeszcze coś, ale co to już pozostanie dla was niespodzianką. Bo nie chcę zbytnio spoilerować oczywiście. Mm, to jeszcze świecznik rozwalimy. Myślę, że już wtedy się będę już wracał. Mm, o nie, jeszcze wszystkie roślinki oczywiście muszę rozwalić. Troszkę kasy nam ubyło od kupna Bilba. A jakieś posążki, oczywiście je też wszystkie możemy rozwalić pięściami gołymi. Byłem drugi odcinek, myślę, że to mogę zaspoilerować. Kończy się na wejściu do Morii. I nic więcej wam nie powiem. Teraz wszystkie roślinki poniszczymy. A tam są roślinki trampoliny. Ha, ha, ha. Tam było więcej kas, tylko już tego nie zauważyłem. Być może potem by było jeszcze więcej. O, jednak jak się nagrywa, to trochę yy, bardziej się przykłada uwagę do samego nagrywania niż yy, grania. Yy, tutaj mamy magiczne klocki, które mogą być unie-, u-, uniesione za, tylko za, za pomocą magii Gandalfa, którego aktualnie nie posiadamy. A czy będziemy posiadać, ale to potem. I odkryliśmy Rivendell. Posągi podróżnika służą do tego, żeby się przenosić pomiędzy miejscami. Tak samo jak na przykład Fast Travel. Coś w tym stylu. Yy. No, dawaj, wyłaź już z, z tego. Aha, to miałem wam jeszcze powiedzieć, że tam właśnie yy, ludziki to są, to są, to są postaci, postacie do kupienia. Ten liścik to jest yy, schemat, a yy, pytajnik to nie wiem, co to jest pytajnik. Prawdopodobnie jakieś sekretne miejsce albo sekretna misja. No i srebrne klocki, no to albo po zburzeniu czegoś, albo czegoś tam. Tu mi kamera warywała. Dobra. Co tu mamy? O i właśnie tutaj będzie to magiczne miejsce, jeśli dobrze pamiętam.
Mm, dlatego właśnie lubię wszystko eksplorować, bo znajduję wiele fajnych miejsc. Wszystkie będziesz rozwalał, bez przesady. Idź już dalej. No, dobrze. Dobrze. Mm. I czy to tutaj, czy to tutaj? Eee, chyba to nie tutaj, fail. Ale i tak bardzo ładne miejsce. Więc to jest drzewo, wierzba. Dobra, tutaj mamy jeszcze parę skał. Oczywiście do rozwalenia rączkami. Tutaj mamy skałę dla Gimliego. Mm. <laughs> Gimli dla niewidzących to jest ten krasnolud. Myślę, że już pójdziemy tam, gdzie miałem iść. W końcu, w końcu. Po dziesięciu minu- minutach nagrania pójdę tam, gdzie miałem iść. Masakra, normalnie. Dobra, czyli ten, ten odcinek będzie taki bardziej y, do zwiedzania miast i, i, i wszystkiego innego. Ale tego oczywiście nie możemy rozwalić. Za duże skałki jak na takiego małego człowieka. Chociaż tak są niewiele większe od tego wielkiego głazu, ale dobra, już tam się nie kłócić nie będę. Mm. I tutaj właśnie mamy to miejsce, gdzie na początku myślałem, że to są jakieś posągi władców, bo potem stwierdziłem, że, że to umywalki, a na końcu się dowiedziałem, yy, że to części mini zestawów. Tia. Mamy z prologu jeden klocek. Tia. Yy, I tym podobne tak, tak naprawdę. Yy, tam mamy jeszcze z Czarny Jeździec i jeszcze z jednej misji. No idź tam, idź tam, zobacz co za misja. Nie, już, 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 już nie pójdę. No. Jakby teraz grał, to bym poszedł, ale nie, po co? Dobra. Różowe krzesełka. Lolololo. Dobra. Dobra, wraca się już tam, gdzie powinieneś iść. Już przegadałem jedenaście minut. Odcinek się kończy mając chyba dwadzieścia cztery. Dobra. No jeszcze kasę oczywiście wszystko muszę wyzbierać, ja to ja. Ta, rozwal z posągi. Pięknie. Dobra, i wracamy się. Teraz już chyba pójdziemy na y, to całe zebranie.
Nie wiem, po co tu skakałem. A wiem, że mówiłem coś, że jednak exploring się, się, się popłaca. Dobra. Eee, oczywiście wszystkie posągi musimy rozwalić. Ty, a to już się robi nudne. Nie rozwalaj tych posągów, idź dalej. No, raz się posłuchał chociaż. Wchodziłem przez mostek. Mamy wielki kamień, którego oczywiście możemy rozwalić. Roślinkę. No, roślinkę to jeszcze mogę uwierzyć, ale kamień. Dobra, dobra. I to właśnie będzie nasze zebranie. Patrzcie na to.
Strangers from distant lands, friends of old, you've been summoned here to answer the threat of Mordor.
What are we waiting for?
It is a gift. A gift to the foes of Mordor. Why not use this ring?
You cannot wield it. None of us can. The One Ring answers to Sauron alone.
And what would a ranger know of this matter?
This is no mere ranger. He is Aragorn, son of Arathorn. You owe him your allegiance.
Gondor needs no king.
The ring is altogether evil.
It must be taken deep into Mordor and cast back into the fiery chasm from whence it came.
I will help you bear this burden, Frodo Baggins.
You have my sword.
And you have my bow.
And my axe.
If this is indeed the will of the Council, then Gondor will see it done.
Mister Frodo's not going anywhere without me. We're coming too!
Nine companions. You shall be the Fellowship of the Ring.
Bilbo!
Here's a pretty thing. <laughs> Mithril. As light as a feather and as hard as dragon scales. My old sword, Sting. The blade glows blue when orcs are close. And it's times like that, my lad, when you have to be extra careful.
Mhm.
The Ringbearer is setting out on the quest of Mount Doom.
The Fellowship awaits the Ringbearer.
Huh.
Mordor, Gandalf. Is it left or right?
Left.
Okej. I tutaj dodano nam do listy postaci Arwenę Gwiazdę Wieczorną. I tutaj mamy już e, swoją zbroję, przez co zmieniły nam się serca. I nie wiem, czy przez to nie jest na, nas nikt w stanie zranić, czy o co chodzi, to naprawdę nie wiem. E, potem się przekonamy. I tutaj musimy sobie trochę tam przechodzić, poprzechodzić, poprzechodzić. I zacznie się e, misja, co zwiastuje też koniec tego odcinka. Wy też się cieszycie, co nie? Tia. Dobra. Czyli tutaj wszystko porozwalamy, porozwalamy. Idziemy za, za szlakiem monet. I zobaczymy, co to będzie dalej, bo już zapomniałem nawet trochę. Aha. Już wiem, co będzie. Zna-, z-, znajdziemy pewną, e, ciekawą lokację. I będąca powiązana fabularnie, przynajmniej ja tak uważam. E, no bardzo ciekawą. Dobra, idź już tam dalej, zamień się w, nie wiem, w Legolasa. A i tutaj właśnie mamy um, jakoś dziewięć postaci, to się, to się właśnie się za-, zastanawiałem, um, jak oni to rozwiązali, bo skoro jest tylko dziewięć na liście i właśnie tam jest coś takiego, że dodatkowe postacie, czy no wiecie, taka postać i, i plus po prostu i cała magia. I o tym, że Gandalf ma takie pole siłowe, takie jak miał Saruman. Yy, I, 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 i. Muszę się zamienić w Legolasa. To jeszcze wszystko porozwalałem. I sobie tam utworzę ścieżkę, strzelając w kamienie. Tia. Dobra. Wracaj się. Nie tam, nie tam. Ciota, dobra. Idź tam, no idź tam, idź tam. Dobrze, dobrze. Super. I jeszcze jedno.
I utworzyła nam się ma-, ma-, magicznie droga z kamieni. Oczywiście w jednej linii, bo jak żeby inaczej. I tutaj, y, trochę mi pospadają F P S, ponieważ, y, mam bardzo daleki widok. A że LEGO Władca Pierścieni jest bardzo ładną grą jak na grę Lego. No to troszkę mi tu F P S powariowały. Szlecikami rozwalimy drzewko. Kwiatuszki. Mm. Dziwne, że żeby zniszczyć drzewo, musimy uderzyć tyle samo razy, żeby yy, kwiatuszka. No. Dziwne. Dobra. Trawkę sobie po-, poucinamy. I kamienie też trzy razy oczywiście. Dobra. No nie baw się łukiem. Pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie. Super, no i idź dalej, idź dalej, idź dalej, idź dalej już. Dobrze, dobrze, grzeczny chłopczyk. Tutaj widzimy um, um, bramę z uchwytem pomarańczowym, czyli może to otworzyć tylko silna postać. I odkryłem, że żadna z tych postaci nie jest postacią silną, nawet Gimli. Yy, żeby otworzyć coś takiego, musimy sobie wytworzyć yy, mitrilowe rękawice, co oznacza yy, między innymi to, że musimy znaleźć schemat na mitrilowe rękawice właśnie. Pod koniec drugiego odcinka miałem dwa schematy odblokowane, nie wiem jak zdobyłem taki miecz, ale jeden zdobyłem w misji i jest bardzo fajny. Potem się przekonacie, co to jest. Oczywiście wszystkie postacie mają te tendencję do teleportowania się, kiedy są za daleko. I w ogóle. Okej, poniszczone wszystko, poniszczone. Teraz wybaczcie, ja, ja się napiję. Dobra. I tutaj prawdopodobnie będziemy mogli dopiero później tam pójść, ponieważ nie wiem, co zrobić z tym złotem. Jeśli ktoś wie, to może mi to napisać w komentarzu. Tutaj próbowałem kilka razy tam przeskoczyć. Za żadnym razem mi się to nie udało. Um, nawet z skokiem w tył. Um, dobra, więc tu jeszcze policzyłem roślinki, wszystkie, wszystkie, wszystkie. I chyba już kończyłem odcinek już niedługo.
O, i właśnie tam znalazłem jakże ciekawą lokację. Ponieważ jest ona otoczona murem, tak jakby to była jakaś baza, czy coś w tym stylu. Jak mi się te-, teleportowałem za, za pierwszym razem, myślałem, że to jest, jest jakiś nasz wróg pojawiający się znikąd. Okej. Lepi mi się biurko. Muszę je umyć. Dobra. Wszystko porozwalałem. Chyba zaraz wezmę tutaj Gimliego, bo nim się szybciej wszystko rozwala. Czy nie? Chyba nie. To myślałem, że już będę mógł wziąć, wziąć sobie wiadro z wodą, ponieważ jest ono do kilku rzeczy potrzebne. No ale nie, niestety. Jednego szkieletorka. Trochę muru jeszcze porozwalałem. I tyle. Tutaj jest tak naprawdę, ale bardzo ciekawa lokacja. Naprawdę można sobie fajnie poeksplorować. Mm, właśnie bardzo lubię to w tej grze, że można sobie właśnie tak poeksplorować, a yy, nie tak jak na przykład w Lego Was, yy, w Lego yy, Pirates Karaibów, że mieliśmy taką główną bazę i właśnie z, z tego odchodziliśmy na yy, różne misje. A tutaj właśnie mamy pełny świat, przeżywamy historię, tyle że w Lego. I to mi się bardzo podoba, yy, chociaż yy, potrafi to trochę napsuć mi nerwów, na przykład, yy, ale to raczej nie to, tylko yy, coś innego. Yy, że na przykład yy, skontynuuj historię, na przykład chcę zakończyć na ekranie kontynuuj historię i tam nie można wyjść na przykład sobie, sobie do bazy czy coś, yy, tylko trzeba kontynuować tą, tą historię i najwyżej trzeba nagrać ten filmik i dopiero potem go wrzucić, czy coś w tym stylu. I to naprawdę trochę mnie, parę razy mnie już to wnerwiło. A tam już się zacznie misja. Um, przełęcz Kara... Karathas. Dobra. I zacznie padać śnieg. Tia, dobra. Tutaj ja tu już dojdę sobie i kończę odcinek na dzisiaj. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Jeszcze jeden odcinek będzie taki jak teraz. A teraz już się z wami żegnam. Siema!